Trenerze, jakby pan scharakteryzował ten mecz? To jest coś, co wpisuje się w te porażki poprzednie, czy jednak krok do przodu, jeżeli chodzi o odbudowywanie jakości w drużynie?
Przede wszystkim chciałem, mówię, bardzo pochwalić mój zespół i wielkie słowa uznania za postawę na boisku dzisiaj, bo wszystkie problemy, które mamy od samego początku, te zdrowotne nie omijają nas do tej pory i <clears throat> tak na dobrą sprawę Grzesiek Pająk nie trenował od ostatniego meczu. Dzisiaj wyszedł do gry. Wojtek Włodarczyk to samo, praktycznie na własną odpowiedzialność dzisiaj zagrał na własne życzenie, bo tak mówiąc szczerze, do gry niekoniecznie się nadawał, a mimo to naprawdę chłopaki zagrali bardzo dobry mecz. Oczywiście szkoda troszeczkę, że w czwartym secie mieliśmy gdzieś tam, przycisnęliśmy zespół z Zawiercia i nie utrzymaliśmy tej presji i popełniliśmy kilka błędów i z takim zespołem jak Zawiercie to się niestety zemściło, ale ogromne słowa naprawdę za postawę, za walkę dla całego zespołu.
Sekundę. Zatem proszę powiedzieć, jak pan zapamięta rok 2021? Jako taki mocny wstęp, mocne przywitanie się z Plus Ligą, czy raczej jako plagę kontuzji, którą cały czas trzeba było jakoś próbować neutralizować?
Znaczy, nie wiem, no na pewno o tych kontuzjach, chorobach nie możemy myśleć, musimy sobie z tym radzić i to przede wszystkim jest ogromnie trudne na treningu, bo trudno zrobić dobry, dobry trening jakościowo, no jak brakuje nam zawodników na pozycjach, więc tutaj jakby też tym większe słowa uznania dla chłopaków, że oni potrafią tą koncentrację gdzieś utrzymać i próbujemy pomimo tych ogromnych problemów kadrowych coś sensownego zrobić na tym treningu, ale no, mam nadzieję, że nowy rok, nowe rozdanie, że te problemy się w końcu zakończą i będziemy też lepiej trenować i też będziemy lepiej grać, chociaż mówię, dzisiaj naprawdę uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz, naprawdę z kandydatem do medalu.
No właśnie, kalendarzowy rok 2021, no to jest czas pana w LUK Lublin. Mam wrażenie, że przyszedł pan i samo pasmo sukcesów.
No, troszkę do tego pasma brakuje, na pewno nam bardzo szkoda tego meczu z Nysą, tak, bo to jakby byłoby takim, nie wiem, kropką nad i, że rzeczywiście zagraliśmy świetnie pierwszą rundę. Natomiast to jest, uważam i tak zagraliśmy ją bardzo dobrze, natomiast jest to na pewno jakaś mała, mała, mała rysa, gdzie tutaj mogliśmy, wszyscy o tym wiemy, że mogliśmy i powinniśmy zagrać lepiej, aczkolwiek też uważam, że zespół z Nysy zagrał jedno z lepszych swoich spotkań w tym sezonie.
Można odnieść wrażenie, że przedziwny mecz, bo najpierw dominacja Zawiercia, potem pokaz waszej klasowej gry i wydawało się, że ta klasowa gra może trwać, a tu przychodzi czwarty set, w którym stało się.
No niestety, w jednym ustawieniu się zatrzymaliśmy i przy wyniku 21-20, no niestety zamiast grać punkt za punkt, to żeśmy po prostu odpadli. Na pewno nas to boli, musimy to przeanalizować, bo tak jak wcześniej powiedziałeś, właśnie graliśmy fajną siatkówkę, szczególnie w tym trzecim secie, pomimo że te pierwsze dwa też gdzieś tam przegraliśmy, to walka była z naszej strony, a jednak ten czwarty set nam uciekł w końcówce, no i to trzeba będzie przeanalizować na pewno na chłodno. Myślę, że jutrzejszy dzień to jest ten dzień.
No właśnie, seria niestety porażek wam się przytrafiła. Czy możemy powiedzieć, że ten mecz to taki symptom wychodzenia z kryzysu? Jest lepiej niż w poprzednich meczach, czy cały czas trzeba szukać na nowo tej waszej tożsamości w PlusLidze?
Ten mecz był dużym krokiem do tego, żeby wrócić do tych serii czterech wygranych z rzędu i ja wierzę, że ona przyjdzie. Wygramy z wyżej notowanymi przeciwnikami. Jestem tego pewien. Kwestia jest tego, że wracamy na dobre tory, wygraliśmy, znaczy powiem tak, wygraliśmy tego trzeciego seta w super stylu, graliśmy te trzy sety też naprawdę nieźle, z bardzo dobrą drużyną i myślę, że trzeba się trzymać tych pozytywów, a wyniki potem przyjdą, na pewno przyjdą.
Czyli co można powiedzieć, że ten mecz to taki sygnał dla reszty ligi, że LUK Lublin się jeszcze nie wyprztykał?
Oczywiście, że tak. Zdecydowanie mamy papiery na to, żeby grać bardzo dobrą siatkówkę i dzisiaj to pokazaliśmy i w następnym meczach też to pokażemy.
To może zacznijmy od dobrych wiadomości, bo docierały informacje, że nie najlepiej się czujesz, a tu pełny mecz zagrałeś i to na niezłym poziomie. Czyli co, po kontuzji nie ma śladu?
Nie, że nie ma śladu, czuję te plecy takie troszeczkę spięte. Dziękuję za ocenę mojej gry, starałem się jak tylko mogłem. Są te plecy troszeczkę spięte, ale nie ma takiego tego, co się pojawiło w meczu z Nysą, czyli taki nerwowy strzał jakby w kręgosłup, który sparaliżował mi tam wtedy, jak upadłem. Tego nie było, są troszeczkę zaciśnięte, ale to już sobie z tym trzeba radzić.
No właśnie, a jak ocenisz dzisiaj występ waszej drużyny? To jest coś, co wpisuje się w tę serię niestety trzech porażek, czy raczej taki krok do przodu do odzyskania jakości?
Zdecydowanie krok do przodu do odzyskania jakości, bo tej jakości dzisiaj było sporo. Też musimy przyznać jakość gry przeciwnika, bo to nie był byle kto, postawił nam wysoko poprzeczkę też. Więc my z nimi staraliśmy się grać męsko, mam nadzieję, że to się udało. Decydowały o zwycięstwie setów dosłownie niuanse, więc tych niuansów naprzeciwko takich zespołów może gdzieś tam nam brakować, ale myślę, że jak utrzymamy taką jakość i taką agresję w naszej grze, to z przeciwnikami niżej notowanymi sobie będziemy lepiej radzić.
No i mam też wrażenie, że to jedna z nielicznych drużyn w PlusLidze, która pilnowała waszych środkowych.
Tak, no nie będę ukrywał, że musimy te środki uruchomić i staram się, kiedy mamy dobre przyjęcie bądź też dogranie w ponowieniu akcji, żeby tymi środkami grać. Dla dalszej jakby poprawy naszej skuteczności w ataku te środki według mnie są niezbędne i na tym na pewno ja chcę opierać swoją grę, a No i trzeba to pracować. No.
No dobrze, a jak byś, powiedz proszę, sportowo ocenił rok kalendarzowy 2021 z własnej perspektywy i z perspektywy klubu?
Z własnej perspektywy to jestem miło zaskoczony, bo wygraliśmy mecze, w których nie byliśmy faworytami i naprawdę pokazaliśmy się z dobrej strony. Nie mieliśmy chyba takiego słabego meczu, w którym byśmy się położyli, co niektórym drużynom się zdarzało, więc to też jakby można powiedzieć, że charakteryzuje nasz zespół, że nie składamy broni przed nikim i staramy się walczyć. Różnie to wychodzi, ale przynajmniej walczymy. Z perspektywy klubu myślę, że klub jest zadowolony z tej pierwszej rundy. Byliśmy przez chwilę, utrzymywaliśmy się na pozycji dającej play-offy. No teraz zaczyna się nowa runda i nowe rozdanie, troszeczkę trudniejsza, bo mecze z przeciwnikami w naszym zasięgu mamy na wyjeździe, więc trzeba będzie tutaj troszeczkę lepiej pograć.